Jednym z najpopularniejszych bogów jest Bóg Słońca. Znany jest pod wieloma imionami: Bóg Amaterasu, Bóg Apollo, Bóg Aton, Daszbóg, Dahuch, Bóg Helios, Bóg Horus, Bóg Hunam, Bóg Inti, Bóg Jaribol, Bóg Malagwel, Bóg Mitra, Nergal, Bóg Luch, Bóg Saule, Bóg Sawitri, Bóg Surya, Bóg Surya, Bóg Szama, nazywany bywa słońcem niezwyciężonym. Kult temu Bogu najczęściej oddaje się zimą, kiedy dzień zaczyna się wydłużać lub wiosną, kiedy dzień staje się dłuższy od nocy. Chrześcijanie, jeżeli bardzo do piekła chcą się dostać, mogą swoje święta powiązać z dniami kultu Słońca niezwyciężonego i wielce się radować w te dni ku wielkiej radości piekielnych sadystów.